Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym <clears throat> krótkim odcinku Kanciastego Bohatera. Eee, no, niestety mam złe wieści. Przed chwilą dosłownie nagrywałem odcinek, e, jak chodzę po jaskini. Nagranie trwało około półtora godziny, plus e, powrót do domu, który zajął mi też chyba z pół godziny, bo gubiłem się ciągle w tej jaskini, w końcu <laughs> uznałem, że wdrapię się po prostu do góry. E, I teraz tak. To, co tutaj widzicie w tej skrzynce, to jest wszystko, co udało mi się zebrać z tamtej wyprawy. Ponad dwa i pół staka żelaza, dwanaście złota, nawet diaksa udało mi się znaleźć. Pierwszy diaks i nie nagrało się. E, nagrywałem frapsem, skończyłem nagrywanie, wszystko pięknie, ładnie, dźwięk się nagrał, tak jak to zawsze osobno na, na pulpit, ładnie. E, wszedłem do, do dysku, gdzie nagrał się film. Chciałem go odpalić, tam zajmował par-, paręnaście giga i wyskoczył mi jakiś błąd, że w ogóle niepoprawny, e, niepoprawny format pliku, coś w tym rodzaju. No to dobra, no to ja wrzuciłem to do e, Format Factory, taki program, który zmienia format pliku, bo Fraps zapisuje pliki na A V I. No i dobra, przerzuciłem to na W M V. E, nie chciało mi w ogóle przerzucić. E, no, chciałem przerzucić na W M V, nie, nie skonwertowało mi, bo po prostu program też odrzucił ten plik, powiedział, że jest uszkodzony, e, nie wiem co się stało, do programu jakiegoś do renderowania nic nie chciało odbierać. Dosłownie plik mi się cały zepsuł, niby pokazywało, trwał tam jeden, ze dwadzieścia parę minut chyba i żaden program nie chciał mi go odpalić. Nie wiem co to się działo, nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło. Eee, na pocieszenie może powiem, że tamto miejsce, gdzie ostatnio tak kopałem i szukałem tych zombiaki, te, te, te zombiaki, w tamtym miejscu znalazłem jaskinię i w tej jaskini jest wielki kanion. Kanionu jeszcze właśnie nie zwiedzałem i myślę, że właśnie będę go zwiedzał w następnym odcinku, bo już dzisiaj nie mam siły, naprawdę już, naprawdę już łaziłem tyle po tej jaskini, już mnie ręka boli od kopania. <laughs> Znaczy palec, od trzymania palca i tego. Jak widzicie, mam troszkę już też dirtu. Tutaj sobie porozsadzałem e, trzcinę. Wszystko ja praktycznie to robiłem na odcinku. Porozsadzałem sobie trzcinę, wszystko ładnie, pięknie. E, I teraz tak, tam widzicie drzewa. Jest dużo tych drzew, zas-, pozasadzałem sobie to wszystko. I jak widzicie, udało mi się odzyskać kozę. Znaczy nie odzyskałem tamtej, tylko zrespiła się kolejna. Ja ją udomowiłem znowu i nazwałem ją Dottie. <laughs> Szczęście moje było takie, że jest taka sama jak tamta.
Tutaj właśnie te drzewa są. <laughs> Wybaczcie, ale muszę wam naprawdę powiedzieć, bo dużo was ominęło, kurde, teraz przez, przez to nagranie pieprzone. Nie wiem, co się naprawdę działo. Eee, te drzewa wszystkie tutaj zasadziłem i je regularnie ścinam. Jest ich dosyć dużo, ale zainstalowałem sobie, tak jak mi wiele osób radziło, Treecapitator, coś takiego, myślę, że tak to się wymawia, który pozwala na szybkie ścinanie drzew. I już wam pokażę, ile drewna udało mi się zebrać. Proszę bardzo, tyle drewna <laughs> udało mi się zebrać. Jest troszkę dżunglowego, jest troszkę tego białego, jest troszkę tego zwykłego. E, tutaj już nie mam drewna, tu mam tylko dirt. I tego dirtu właśnie mam sporo przez to, że tutaj równałem sobie teren. Tutaj ze dwa, dwa, jak to się nazywa, no, dwa poziomy wyciąłem, tutaj jakby wyciąłem, wykopałem. Tu jeszcze świeżo po wykopaniu w sumie. Wszystko się tutaj e, odradza, <laughs> porasta trawą. Tu jeszcze muszę sobie dirtu dać. E, I tutaj to, co widzicie, to są pale, które z-, oznaczają krawędzie y, domu, czy krawędzie parceli, przepraszam. Tak, parcela to wziąłem na-, nazwę ze s-, gry Sims, ale nie, nie wiem, jak to inaczej z-, zaznaczyć, znaczy nazwać, bo to nie jest, y, to nie jest krawędzie, to nie, to nie są krawędzie domu, tylko krawędzie naprawdę tej parceli, bo tutaj będzie ogrodzenie i ze dwie kratki dopiero tu będzie dom. E, dlatego też nie oz-, nie, nie mówię na to krawędzie domu. E, tam tak, to wszystko tutaj rozsadziłem tymi, e, o matko, tymi, tą trzciną cukrową. E, wybaczcie, że mówię takim zmęczonym głosem, ale naprawdę no, no łaziłem taki kawał, tyle łaziłem po tej jaskini, tyle kopałem tego wszystkiego. Naprawdę materiał byłby super, bo mało się nie ota-, otarłem się o śmierć po prostu i, e, no wyszło wszystko zajebiście, a, a, a potem się okazało takie wielkie gówno. Ehm, nie wiem, dobra, nieważne. Yy, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Tak, mam ten Treecapitator, to ścinanie drzew to jest teraz naprawdę sielanka, że tak powiem. Bo co, podejdzie się, tu rośnie, tamto zleci, tamto znowu się zetnie, to można tak łazić, łazić godzinami. Ja sobie to będę oczywiście robił pomiędzy odcinkami, bo nie ma sensu, żebym to robił w odcinku po prostu, bo to jest nudne, to jest takie po prostu ścinanie drzew, no wiecie jak, wiecie jak to wygląda już. Trzciny mam na tyle, żeby kiedyś móc sobie zrobić dużo półek na książki, a dlaczego, to się dowiecie, jak będę budował swój dom. Tam będę potrzebował troszkę tych książek, czy półek z książkami. I teraz tak, dobra, zamknijmy. Teraz tu się pojawia kolejna skrzyneczka, która nosi nazwę Transmutation Tablet. Dlaczego to nosi taką nazwę? Ponieważ na Creativie w innym świecie bawiłem się Equivalent Exchange, żeby trochę to ogarniać już, bo Jest trochę tego sporo. E, I tam właśnie znalazłem coś takiego jak Transmutation Tablet, który umożliwia na zmienianie jakichś tam przedmiotów w jakieś inne przedmioty. Nie? Wiecie, o co może chodzi. Że na przykład dajmy na to, sprawdzałem, jak uzyskać diament i na przykład y, cztery sztabki złota na przykład dają nam jeden diament. Y, Albo y, jak to tam było? Aha, cztery staki y, drewna dają nam jeden diament, a drewno za pomocą trikapitatora łatwo zdobyć, więc myślę, że to będzie całkiem przydatne. Dlaczego akurat diamenty? Bo diamenty będą najbardziej potrzebne w craftingu tego wszystkiego, szczególnie na przykład czarnej materii kiedyś tam, kiedy będę chciał zrobić zbroję. Głównym celem tego sezonu, przepraszam, tak tyle będę mówił, ale to jest taki bardziej odcinek informacyjny teraz. Głównym celem tego sezonu będzie stworzenie przeze mnie zbroi nie z czerwonej materii, tylko takiej z czerwonej, z czerwonej materii, ale takiej ulepszoną. To jest taka najbardziej, taka najbardziej pochłaniająca wszystkie te itemy zbroja. Nie wiem, co ona nam zapewni. Na pewno będzie zajebista, bo sama zbroja z czarnej materii już daje dużo, więc myślę, że będzie fajnie. I teraz tak, potrzeba właśnie dużo diamentów. I teraz tutaj regularnie odkładam sobie wszystkie itemy, które będą mi potrzebne do e, przemieniania na diamenty. No, z czterech staków sadzonek również można zdobyć jeden diament. Jest to trochę dużo tych sadzonek pochłania, ale naprawdę drzew jest w cholerę. Na jedno drzewo przypada przynajmniej ze dwie, trzy, no różnie tam bywa tych sadzonek, więc myślę, że to jest całkiem fajne. Żelaza tutaj, węgla też troszkę jest, bo żelaza teraz mam tutaj w cholerę. Węgla nie pamiętam, ile tam trzeba było, ale też wiem, że coś można chyba było robić. Na pewno się do czegoś przyda. Jak widzicie, teraz tutaj jeszcze mam kilka jajek nowych. Jest to, tylko które to było? Dark Snake chyba zdobyłem. Striped Fish i Yellow Fish. Gdzieś tu któreś tam, bo to Cobra, Green, Orange, Rattle. Kilka tych. A również znalazłem dungeon. Ten mob spawner z szkieletami. Tam właśnie zdobyłem te siodła, kubełek i co to było? Płyta, tak, Cocoa Beans, tam parę innych jakichś pierdół. Troszkę grzybków także się znalazło. Więc naprawdę żałuję, naprawdę, że nie ma tego odcinka po prostu, że, że, że ten materiał się uszkodził. Nie wiem, nie wiem, co się naprawdę stało. Mam nadzieję, że nigdy więcej czegoś takiego nie będzie. I dobra, może korzystając jeszcze z okazji, Ten materiał będzie o wiele krótszy niż poprzednie, ale też już widzę, że już dziesięć minut trwa, bo jednak musiałem wam przekazać tę informację. Tak, w tym miejscu tutaj wszystko węgiel, co tutaj było, powykopane jest. I teraz tak, tutaj, gdzie to było? Tutaj. Tutaj kopałem ten tunel, szukałem tych zombiaków, tak mi tutaj gdzieś buczały. Dalej gdzieś buczą, bo ich <laughs> dalej nie znalazłem. Tutaj była taka minimalna mi, mini jaskinka, nie wiem, tutaj nic nie ma. I dalej słyszałem te zombiaki, tak myślałem, że gdzieś tu, ale słyszałem je bardziej po prawej. Zacząłem tutaj kopać w dół. Tam w dół właśnie i nic nie było. To zacząłem kopać do przodu, tutaj też węgiel był, tam węgiel, tu wszystko gdzie cobblestone praktycznie węgiel. Tutaj też było tylko jakaś mała jaskinka, tu naprawdę nic nie ma. Kopanie było w cholerę <laughs> naprawdę, więc to było w ogóle nuda. Gdyby nie muzyka, to, to już w ogóle. I teraz tak, dokopałem się do takiego miejsca. Tutaj y, ogólnie była jaskinka, ja ją bardziej przerobiłem na swoje tam, y, swoje tam upodobanie. Piecyki przydadzą się do jakiegoś tam przepalania szybkiego itemów czy czegoś. Crafting oczywiście do tego i skrzynka, w której na razie nic nie ma, ale znajdą się tutaj przedmioty takie jak właśnie tam, no materiały, z których będę robił narzędzia. I teraz tak, tutaj nie zwiedzałem jeszcze tego terenu, ale, o widzicie, to jest żelazo. I tutaj mamy wodę, tam mamy jaskinkę i tutaj jest kanion. Nie zwiedzałem jeszcze tego kanionu, ale skoro kanion, to myślę, że będzie ciekawie. Teraz mam tutaj na max, sorki, dam na pięćdziesiąt. Więc będzie ciekawy, myślę, odcinek, jeżeli się uda nagrać. No jestem zawiedziony, bardzo jestem zawiedziony. Myślałem, że fajnie wyjdzie, fajnie wyszło, wszystko się pokopało, diaksa się znalazło, super. Naprawdę. E... Mógłbym wam pokazać tamtą jaskinię, w której częściowo byłem, jednakże jej wam nie pokażę, ponieważ już tam zalepiłem dirtem. Wow. Dobra, schowajmy się szybko. Powiem wam, że ona była tutaj. Tutaj tak jak... Y, tu był stone. Ała. Tu był stone. Shit. Dobra. Pokażę wam dzień. Uhuhuhuhuhu. Kłacie, kłacie, kłacie. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Okej. Niech się spalą. Także tego drewna troszkę jest na razie. Tych minerałów na razie starcza, chociaż w późniejszym, późniejszym etapie, kiedy będę wszystko craftował, na pewno będzie za mało. Więc cieszę się, że znalazłem też ten kanion. Mm, tutaj co jest? No, ziar, ziaren troszkę mam, znaczy nasion, ponieważ było tutaj na górze dużo trawy. No i musiałem to wszystko wykosić, prawda? Co jest? A w wodzie się skitrał, cwaniak. O, dobra, trochę kości będzie. E, I teraz tak, ta jaskinia była tutaj.
Tu było trochę stone'a, to wszystko zalepiłem praktycznie tam ze dwa poziomy przynajmniej. E, I tu właśnie, to była ta jaskinia, gdzie w sumie yy, byłem po raz pierwszy. Yy, po prostu kopałem gdzieś tam w dół jakieś takie schodki i znalazłem tą yy, większą taką jaskinię. Coś wam pokażę. Yy, Doty, <laughs> moja koza, je praktycznie wszystko, co jej rzucimy. Na przykład mięso zombiaka zżarła. Czekajcie. No. No. O, wybaczcie, czekajcie, cięcie. Dobra, ee, więc tak. Ona je praktycznie wszystko. Patrzcie, kość jej rzucę. Zjada? Nie, nie, czekajcie. A, coś. Niby je, ale nie je. A? Patrzcie, widzicie? <laughs> Także nie wiem, czy to jest jakiś błąd Mo Creature, czy co, ale taka ciekawostka dla was, że kozy żrą praktycznie wszystko. Więc dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. W tym odcinku, bardziej takim informacyjnym. Przepraszam was jeszcze raz za ten fail, ale to naprawdę nie jest moja wina. Mam nadzieję, że nigdy więcej coś się takiego nie zdarzy. Na razie to będzie na tyle. Trzymajcie się i cześć.